To jest zdjęcie, czy co to jest zdjęcie, czy nagranie, czy co, bo nie wiem, czy mam się uśmiechać, czy mam mówić.
A, to z głosem! Nie wiemy, czy mówić, czy nie. Czy tutaj Uwaga, nagrywanie.
<laughs> Czy się ruszać, czy, czy co?
Miasto chwalić teraz?
No właśnie, w Olsztynie tak lubię Olsztyn.
Także
Świetna impreza, po prostu rewelacja. Takie grupy taneczne fajne tańczą i, i w ogóle Night Power, który będzie dwudziestego września na lotnisku w Olsztynie.
zapraszamy chętnie. Bezpieczny Olsztyn, bezpieczny wyścigi, bezpieczne wyścigi.
<laughs> Bezpieczny taniec.
Najbezpieczniejsze.
Wszystko bezpieczne, no także e, dobra, to ja tam
Tak, dokładnie. No widocznie się rozmawiamy.
Zachęcam Państwa jeszcze raz do przećwiczenia, udzielania pierwszej pomocy. Jeżeli pojawiłyby się jakieś pytania, również zapraszamy do nas. Na wszystkie pytania bardzo chętnie odpowiemy. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękujemy bardzo, bardzo serdecznie. To grupa ratownictwa Polskiego Czerwonego Krzyża. Byli z Wami, pokazywali swoje umiejętności. Jeśli Państwo mają jeszcze jakieś pytania, to będę odsyłać do tego, aby z nimi zamienić słowo, dopytać, porozmawiać. Mamy też inne stanowiska, na które Państwa wysyłam. To oczywiście Multicentrum po naszej lewej stronie i tam eksperymenty i nie tylko można sobie przeprowadzić, zobaczyć, jak fascynująca może być nauka. Zapraszam na tyły ratusza, tam z kolei Komenda Miejska Państwowej Straży Pożarnej, tam również znajdą Państwo stanowisko eksperymentowe, czyli kolejne przykłady fascynujących możliwości nauki. Z U S pokazuje swoje możliwości istnienia w wirtualnej przestrzeni. W K U, czyli Wojskowa Komenda Uzupełnień z wozem wojskowym. Tam dzieciaki mogą sobie zrobić zdjęcie z kolei przy scenie. Straż Miejska, Wydział Zarządzania Kryzysowego, Centrum Powiadamiania Ratunkowego, a także Miejski Zespół Profilaktyki i Terapii Uzależnień. Tam Państwa zapraszamy.
Do skrzatów chodzisz, tak? A fajnych masz tam kolegów? Dobrze, a jakby się paliło, to co zrobicie? Polecicie do pani. A pani co powie wtedy? Co zrobi?
Nie wiem.
Zadzwoni gdzieś, ale gdzie ona może zadzwonić, jak się pali?
Pożarne.
Brawo, brawo. Wybierz sobie coś fajnego. A co ci się podoba, powiedz?
Już, tak.
Co ci... Bardzo proszę, zaraz ci, zaraz ci pomożemy wybrać gwizdek.
Ja już czekaj, muszę rozpakować. Trzymaj.
Czerwonym jest.
O, czerwony chciałeś, przepraszam cię bardzo.
Już będzie czerwony. Tylko widzisz, musimy rozplątać. Poczekaj chwileczkę, nie, nie ciągnij.
Nie patrz, patrzymy jak ty. Nie, zostaw, zostaw.
No daj mi popatrzeć.
No dobra. Trochę bliżej się możesz przesunąć, będzie ci wygodnie. O tak, o tak, o. No. Tak prostopadle żebyś było. O tak, o, no. Jedziesz. Brawo. trzydzieści razy.
Słabo zrobiło w domu, to co ty byś zrobiła? Zadzwoniłabyś. A gdzie byś zadzwoniła? No brawo! Proszę, wybierz sobie coś, to ty dużo wiesz.
Ja mogę to drugie.
Możesz. Proszę bardzo. To, to i tutaj do mnie, zapraszam. A jak masz na imię? Zosia. Zosia. A Zosiu, a powiedz mi, w której ty klasie jesteś?
Piątej.
Piątej klasy już. No ładnie. A powiedz mi, taki numer alarmowy ogólny to jaki to jest? sto dwanaście. A to jak się pod ten numer dzwoni, to jakie tam służby się dowiedzą? Brawo. Wybierz sobie coś fajnego.
Będziesz uciekał.
Lizaka czy naklejki, wyznaczki, plan lekcji, kredki.
Pani, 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 trzeciego nie mogę.
Które byś chciał? Które nie wiesz? A trzecie jest jakie?
Lewa?
A trzecie jest jakie?
Babcia! Tu zobacz, zobacz tu. Jakie? Idziemy na motocykl. Na motocykl.
Gdzie, gdzie?
Tu posadzimy?
Nie, to nie, inny kolega.
Wysoko tam.
A mi, a mi, a mi raz w Bydgoszczy jechałem, wiesz.
Witam wszystkich. Rozejść się.
Wszystko, co się znajduje w powietrzu, my wszystko monitorujemy. Przestrzeni powietrznej. Gdyby pani chciała, to proszę bardzo. To jest akurat...
No bardzo dziękuję, bo w ogóle nie wiedziałam, że coś takiego
Nie, to jest siedemnaście kilometrów od Szczytna tylko. Także...
Jeżdżą mistrzowie, nie patrzą. My jesteśmy podobno nie do ruszenia. Tak jak ostatnio, nie?
Chodź, z babcią wejdziesz, dobra? Ze mną wejdziesz, okej? Dobra. Tylko musimy stanąć w kolejce. Chodź. Dobra. Cześć Jola. Które to twoje? To nie moje.
Nie, chyba nie idziemy.
Ja jeszcze nie mam. Ale dzieci masz tu przy sobie czy moje?
Piotrek jest w Holandii, ale teraz na urlopie.
Aha. A córa? Aha.
A dziadek nam zrobi zdjęcie. Zrobisz, dziadku, bo my tu wchodzimy. Spuch z głodu.
Stawiam was na wasze pola karne. I tutaj zaczyna osoba, która sobie strzeliła samobójstwo.
No dajesz,
Ale
Ola! No to nie umiem ty na strzałkach.
Coś ja No daj spokój. Dla dzieciaków zabawa.
No to na co? Pani też pod karuzelką?
No, dobra, dobra, dobra. Nie da. No, trzymaj, trzymaj.
Próbuję.
Dobra, i gonisz teraz, gonisz.
No, dawaj, dawaj! Gonisz!
Iść.
Ola!
Jeszcze nie.
Ej! Sio! To moja piłka.
Eee, ktoś cię do bramki wepchnął.
Gdzie?
Czeka.
No i następna opcja to jest dziesięciu. Ale to, to dziesięciu to już będzie nie taki, nie taki
Zajęcia w piętnaście? Generalnie na razie nie wiemy, jeśli chodzi o zajęcia. Pod koniec września to będzie wiadome.
Tak, należy się zgłosić, wybrać szkołę.
Bo my się dopasujemy do...
Chodź, zapraszam. A chodź, spróbuj. Chodź, zapraszamy w klocki. Chodź. Chodź Mateusz, pobudujesz, zobacz, z wykorzystaniem energii solarnej. Chcesz pobudować? Budujemy takiego łatwego pająka na początek. Budowałeś już tych klocków? Zobacz, tych klocków nie wolno tak wpychać, bo one pękną. Trzeba patrzeć, tak z boku i paluszkiem wciskamy. Widzisz? Nie można tak, bo pęknie. Z boku i paluszek. Spróbuj tak zrobić.
Ile tutaj kosztuje?
Z boku.
pięćdziesiąt?
A z drugiej strony biały. Zobacz, nasz pajączek ma osiem nóżek. Widzisz? To musimy tyle nóżek zrobić. No proszę. No i odłóż i zrób osiem takich elementów. Proszę. Tych klocków nie wolno tak wpychać, bo one pękną. Z góry i paluszkiem przyciskamy. Spróbujcie tak zrobić. Zobacz. Tak, jeszcze przypomnę. Tak i paluszkiem. Spróbuj tak zrobić.
No i gotowe.
Super, a z drugiej strony proszę, żebyś przyczepił niebieski.
Nie, pół godziny. Spokojnie.
Jak coś to dam znać, ale myślę, że zobaczymy, jak konkursy będą.
Słuchawkę.
Super, a możesz zadzwonić?
Czekaj.
A jakbyś była sama w domu i coś by się działo, mogłabyś zadzwonić?
Tutaj wybieramy kolory, widzisz? Rysujemy tak, jakbyśmy rysowali kredką, tylko mamy to za pomocą piórka.
Bardzo dobrze. Oczywiście jakbyś potrzebowała pomocy, również możemy zadzwonić.
A tutaj masz do wyboru narzędzia: farba, różne wałeczki, brokaty, wszystko, co sobie życzysz.
Jaki kolorek pasuje? Super, proszę bardzo.
Ale będziecie elegancko i
Zobacz. Zobacz, ta kuleczka musi być bardziej na środku, żebyś rysował.
Oczywiście tutaj na temat przyciśniętego składnik to nam dokładnie powie, ile ta przyjemność, to się proszę na boczek, ile ta przyjemność tego wynosi, ja myślę, że nie ma tu kamizelki.
O, właśnie tak. Można też myszką, ale myszką jest bardzo łatwo, więc lepiej nauczyć się piórkiem.
Natomiast oczywiście, jeżeli jesteście Państwo bardziej widoczni, jak najbardziej to wskazamy.
Próbuj, próbuj.
Powiedz mi, ile masz lat? No trzynaście, to już idziemy troszeczkę tak poważniej. Zapytamy może, czy można zadzwonić właśnie różnych języków. Nawet jeżeli u nas operator nie posiada takich możliwości językowych, znajdziemy w Polsce taką osobę, która się zajmie. Jaki kolor?
Proponuję w domu zrobić.
Już niewiele zostało. Tutaj? Dobra, super.
Czyli z
Obok. Więc oczywiście wielkie brawa.
czerwony.
Powiedz mi, ile masz lat? dwanaście. Powiedz mi, czy wiesz, kto to jest operator numeru alarmowego sto dwanaście? To się czasami ludziom zdarza, że się pomylą i do nas zadzwonią. Proszę bardzo, już niestety nie ma większego wyboru. E, mamy tu koleżankę kolejną. Ile masz lat?
jedenaście.
jedenaście. To już jesteś duża dziewczyna, musimy coś ci wymyślić. E, e, powiedz mi, może ty wiesz, kto to jest ten operator numeru alarmowego sto dwanaście? Nie wiesz. A może wiesz, e, co to znaczy Centrum Powiadamiania Ratunkowego? Kto to taki, czym się zajmuje?
Dzwonimy wtedy, kiedy, kiedy zdarzy się jakiś wypadek.
Super, tak? Czyli dzwonimy w momencie, kiedy zdarzy się jakiś wypadek, w momencie, kiedy jest jakiś pożar i jeżeli nas coś boli, czyli łączymy się z jakimi służbami, z kim? Dokładnie. Powiedz mi, czy może wiesz, ilu operatorów e, siedzi na zmianie jednego dyżuru? Może wiesz, tutaj takie, taki dobry duszek ci podpowiada. Super, sześciu operatorów, bardzo trudne pytanie, ale niestety <laughs> mieliśmy pod ręką innego. Dziękuję bardzo, kamizelka oczywiście dla ciebie.
Kiedy, kiedy wybuchł gaz?
Kiedy na przykład wybuchł gaz, prawda? Zgadzamy się? Tak? To wielkie brawa dla chłopaka, oczywiście to już bez pytania, bardzo ładnie załatwiliśmy sprawę. My Państwu oczywiście dziękujemy, w razie pytań szczegółowych zapraszamy do stoiska. Dziękujemy bardzo i do zobaczenia.
Takich konkursowiczów potrzebujemy. Sami wymyślą sobie pytania, przyjdą z pytaniem, przyjdą z odpowiedzią.
Dziękujemy bardzo.
My tylko damy nagrodę. Elegancko, żyć nie umierać. Bardzo dziękuję Wam i gratuluję. sto dwanaście, proszę sobie zapamiętać ten numer, ale widzę, że maluchy mają zapamiętane i zakodowane i bardzo dobrze.
Świetnie, czyli podstawy już znamy.
A czy wiecie, czym są przewodniki i izolatory? Kto wie, czym jest przewodnik? Ręka w górę. Co to jest przewodnik? Słucham.
Jakaś ciecz, substancja stała, która przewodzi prąd.
Świetnie. Ciecz lub substancja stała, która przewodzi prąd. A izolator, co to jest? Tu kolega już się zgłaszał. Może ktoś jeszcze? Kto wie, czym jest izolator? Śmiało.
Coś, co chroni przed prądem.
Dokładnie. Coś, co chroni przed prądem, a dokładniej coś, co nie przewodzi tego prądu. Teraz zadam wam pytanie, czy woda należy do izolatorów, czy do przewodników? Ręka w górę.
Do przewodników.
Świetnie, do przewodników. Mam tutaj trochę wody i zadam wam jeszcze jedno pytanie. Czy składamy się z wody? Czy w pewnej części nasze ciała składają się z wody?
Tak.
Świetnie, tak. Podobno nawet siedemdziesiąt procent, w siedemdziesięciu procentach składamy się z wody. Czyli my również powinniśmy przewodzić prąd. Zgadza się, czy nie? Tak, zgadza się. Dobrze. To zaraz sprawdzimy. Zobaczcie. Mam tutaj takie fajne urządzenie. Do naszego obiegu dołączymy trochę wody, która, jak stwierdziliśmy, przewodzi prąd.
Ona zawsze duży tłok.
Złapiemy się wszyscy za ręce.
No, podpowiem ci, że tą drogą trzeba iść, tak?
Nakłożę paluszek do wody i kolega, jak masz na imię?
I w górę.
A dasz też wody paluszek do wody, dobrze?
Jeżeli robimy to w ten sposób, to nie musimy. Możemy sobie spokojnie uciskać tak lub ewentualnie wziąć w ten sposób i również uciskać. Natomiast e, kolejne wdechy będą już tylko dwa, tak? Po pięciu wdechach, trzydziestu uciśnięciach będą kolejne dwa wdechy i dalej trzydzieści, kolejne dwa i trzydzieści.
Działa, dobrze. Teraz proszę o jeszcze więcej osób.
Robimy tak długo, aż dziecko odzyska czynności życiowe, czyli zacznie oddychać.
Zobaczymy, ile osób poleciało. Żebyśmy Zapraszam.
Albo przyniesie.
Tutaj, świetnie. Łapiemy się wszyscy za ręce. Musi pani kolegę złapać. Działa. Jak masz na imię? Ola. Pani, wszyscy się trzymamy za ręce, a Olu włóż zaraz pani paluszek do wody. Zapraszam. Kto odważny? Kto odważny jest na eksperyment? Panie w zielonej bluzce, zapraszam. Proszę się nie krępować. Nie? Szkoda. Nawet psy chcą wziąć udział. Zapraszam wszystkich. Dobrze. Jest nas jeszcze więcej. Sprawdzimy, czy nasze ciała dalej będą przewodzić prąd. Łapiemy się za ręce.
Brawo. Teraz sprawdzimy, czy również to się stanie z wodą. Dobrze, to pani włoży rączkę. O. Czekaj. Ktoś puścił.
Ktoś puścił, ktoś nie trzyma.
Działa. Dobrze. No, skoro nikt nie chce już więcej do nas podejść, więc na tym dużym ciągu skończymy. Ja tylko policzę, ile nas teraz jest. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem osób. Brawa, brawa serdecznie dla wszystkich. dwadzieścia dziewięć i piesek, brawa! Także bawić się.
Dlaczego?
Tu jest woda.
No to nie, nie zagadywać się to kulturalnie?
Musisz za te srebrne części złapać.
Nie zagadywać się to kulturalnie? Takie doświadczenie.
Dobrze, dziękuję wszystkim. Tutaj jeszcze taka mała prośba. O, mamy małego eksperymentatora. O. Złap na nasze urządzonko.
Z tyłu będziesz w nocy.
Działa? Dobrze, ściskamy. Świetnie, jeszcze tylko mała taka prośba. No idziemy, no to idź. To teraz, jako nagrodę będzie pan drugi raz dmuchał. Tak?
Proszę.
Pana, pana prosimy, żeby pan przytrzymał worek kole, yy, koledze. My ustawimy się za panem.
No i teraz ze mną się pan zmierzy, dobra?
Gotowi? Do startu? Start!
No blisko, ale już wiedział pan, o co chodzi.
A yeah!
Wiedział pan, o co chodzi? Tak. Czyli dokładnie
No, pan był blisko, nie, nie idealnie, ale był pan bardzo blisko.
tak. Żeby napompować najszybciej worek taki o długości dwa i pół metra, nie musimy męczyć się i dmuchać objętości swoich samych płuc. Możemy z daleka odsunąć worek. Tu mamy powietrze, tak? Pomiędzy workiem a nami, tak? I dmuchając raz, można napompować cały worek, ponieważ wdmuchujemy powietrze ze swoich płuc, a także to, które jest pomiędzy nami a workiem, tak? Dzięki temu się nie męczymy.
Pan tutaj zaczął szeleścić workiem i dmuchać, ale dało, dało.
Takie zjawisko wykorzystują strażacy, tak? Przy gaszeniu domu. Czyli stawiają jakąś dmuchawę przed drzwiami, a nie w drzwiach i wtedy więcej tego powietrza dostaje się.
Wejściówki do akwasfery, będziecie mogły sobie popływać, pobawić się i cieszyć się z tego, że znacie przepisy i zasady bezpieczeństwa. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo serdecznie. Pan Paweł Witek wręcza w takim razie wejściówki do akwasfery dla wszystkich dzieciaków, a teraz dzieciaki szybko zabierają wejściówki, ustawiają się pod sceną razem z kolegami i z koleżankami, dlatego że czas na ostatni punkt zamykający tę część festynu Bezpieczny Olsztyn, część w Olsztyńskim, na Olsztyńskim Starym Mieście. Zanim przeniesiemy się do amfiteatru na koncert, no to rozgrzewka. Dzieciaki, zapraszam Was pod scenę, dlatego że już teraz specjalnie dla Was porcja naprawdę potężnej, tanecznej energii, czyli Remik Art University. Zapraszam!
I zapraszam, słuchajcie, wszystkie dzieci, które mają ochotę potańczyć na scenę. Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, zapraszam. Jeżeli mogę prosić o głośniej mikrofon, bo nawet siebie nie słyszę w odsłuchu. Zapraszam wszystkie dzieci, które mają ochotę dołączyć do zabawy. Chodźcie, chodźcie. Słuchajcie, macie teraz specjalne zadanie. Zakładamy, zakładamy te pióropusze na głowę. Chodźcie, ja rozsypię i zakładamy. Zakładamy na głowę. I zakładamy do zabawy. Cofnijcie się. Witam, witam wszystkich małych kowbojów. Muzyka i jedziemy! Maszerujemy. I go!
Dzielne dzieciaki Ameryka podbić całą i odnaleźć Eldorado.
I zmiana!
I tacy kowboje mali jadą na koniach białych galop, słychać aż po noc.
I klaszczemy!
I znów, i znów, i słońce znowu znów, i gnana Zachód po złoto jak zuch, tam Teksas, tam szeryf, powiedzieć trzeba.
Młyneczek! I w bok!
Ta zła Bebelina bank chowa się, jak nóż, ma but i ma kapelusz cud.
I do tyłu, do tyłu! A czemu nie klaszczecie? Klaszczemy!
A Pancho ten gość z Meksyku przyjacielem jest.
Obracamy się! Obracamy się! Skaczemy wysoko!
Tuż, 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 Rio Grande czeka już, co noc na harmonijce będą grać.
Wysoko, wysoko! Pięknie! Świetnie! I lasso!
Dzielne dzieciaki Amerykę tu podbić całą i odnaleźć Eldorado.
Kto będzie ładnie klaskał z dorosłych, dostanie nagrodę!
I tacy kowboje mali jadą na koniach białych galop, słychać aż po noc.
I ręce!
Dzielne dzieciaki Amerykę tu podbić całą i odnaleźć Eldorado.
Obracamy się!
I tacy kowboje mali jadą na koniach białych galop, słychać aż po noc.
I ręce, prawa, lewa!
I znów, i znów, tak po blady świt, bo gdzie miał znaleźć złotą głowę, trafił już, jest wódz, to brat tej pięknej papilon Indianki strzeże, ale w tipi śpi.
I jeszcze raz! Ostatnie dwa razy!
Kowboju to już noc, nocą ją porwił stąd, zdobywać cały świat i mieć dzieci.
Jeszcze raz!
Choć ma nabitą broń, znowu pada tu, bo coś śmiesznego zastrzeliło go.
Obracamy się! I wszystkie dzielne dzieciaki skaczą!
Dzielne dzieciaki Amerykę tu podbić całą i odnaleźć Eldorado.
I zmiana!
I tacy kowboje mali jadą na koniach białych galop, słychać aż po noc.
I jedziemy na koniku! Jedziemy na koniku, lalka! I w dół! W górę! I wygłupiamy się! Go, go!
Tak pędzi i pędzi, kanionów zwiedził sto i umie chwytać byka też na lasso.
I w rączki!
Bo magią miłość jest, a licho śpi, zdobywaj Amerykę teraz ty.
Obracamy się! Obracamy się! I wsiadamy znowu w pociąg! Pociąg, go!
Dzielne dzieciaki Amerykę tu podbić całą i odnaleźć Eldorado.
I brawo dla naszych dzielnych dzieciaków! Brawo, brawo!
I tacy kowboje mali jadą na koniach.
I dziękuję! I wracamy na miejsca, zostając uważnie mojej osoby. Uwaga! Słuchajcie, to będzie takie hasło, które powinno trafić do wszystkich. Jadę, nie tankuję, smoczkami wymachuję. Uwaga, próbujemy. Ja, ale nic nie robicie, nic nie powiedziałem, tylko mówimy. Jadę, nie tankuję, smoczkami wymachuję. I teraz dzieci mówią, mówią, nic nie robią rączkami. I jadę, smoczkami wymachuję. Świetnie. Dobrze, uwaga, żeby było wam troszeczkę trudniej, to dam wam jeszcze, jeszcze dwa smoczki. Nic nie robimy. Uwaga, kucamy, nic nie robimy. Kto będzie, kto będzie robił nie to, o co proszę, nie otrzyma ode mnie nagrody. Ok? Uwaga, wstajemy powolutku. Idziemy dookoła, idziemy dookoła.
Idziemy dookoła i mówię, jadę, nie tankuję, smoczkami wymachuję. I powolutku bujamy, powoli, nie, powoli, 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 powoli. Lekko smoczki podskakują. Lekko, dokładam wam czwartego. I skaczą do góry, skaczą do góry. Nie za mocno, jak wypadnie, nie dołożę wam kolejnego smoczka. Idziecie dookoła, idziecie dookoła. Uwaga.
No leży, nie wiadomo, co się dzieje.
Ile zostało? Nie! Razem ze mną?
Halo, chodź do mnie.